Out small to a real bond, cause we're brothers first. Cause we've been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me.
Change the game without even knowing.
And you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
No witam. Właśnie wykonałem zabieg na chwasta w owsie zimowym, ale z tego owsa chyba raczej nic nie będzie. Coś mi się wydaje, że tam miotły więcej jak tego owsa. Ciężko stwierdzić. Zobaczymy, bo mi zależy, żeby chociaż skosić parę worków stamtąd, żeby mieć na nasienie na przyszły rok, żeby rozmnożyć, rozmnożyć. Teraz napełniamy znowu opryskiwacz. Mam pod nosem pszenicę. Robimy zabieg na chwasta w pszenicy, bo jest jeszcze niewykonany i zostanie mi tylko z zabiegów regulacja w pszenicy z tej jedynką, te dwójka. Będziemy obserwować rzepak, bo na rzepaku już jest, wykonałem grzyba, regulację i robaka pierwszego, czyli być może jeszcze robak, na płatka coś trzeba będzie strzelić, ale ogólnie już się pomału z tego wyrabiam. No i co? Yy, jutro pewnie już zrobię zabieg totalny na podgrykę. A tutaj mamy fundamentum siedemset. To jest tribenuron metylowy. Tribenuron metylowy. On jest w połączeniu z asystantem, to jest adiuwant. Asystent. <coughs> Jakie tutaj dawki? Trzeba będzie pewnie rozwinąć etykietę. Zaraz zobaczymy, bo sam nie wiem. No mam kupione chyba na całą pszenicę, to jest po prostu. Zaraz mi się kamera splątała. To jest chyba na całą pszenicę. Metus... Aha, tutaj jest trzy. Tribunenuron metylowy, metusulfuron metylowy i flua, fluorasulum. Kurwa, jakie te nazwy. Opis działania selektywny. Przestrzegaj etykiety. A gdzie ta etykieta? Trzeba rozwinąć, muszę wiedzieć, ile tego na hektar, bo mam tak. To jest w ogóle w proszku sto pięćdziesiąt gram, <clears throat> trzysta gram, trzysta trzydzieści gram, zero przecinek jeden litra. Tutaj będzie ile? Z pół litra? czterysta.
Czy mi to wystarczy, czy gdzieś mi się zawieruszyło? Zaraz zobaczymy. Opis działania, chwasty wrażliwe, komosa, jedno. Zastosowanie w mieszance z adiuwantem jest komosa biała, trochę inny ten. Opis działania, działanie na chwasty, chwasty, chwasty. Zastosowanie pszenica ozima. Maksymalna zalecana dawka dla jednorazowego zastosowania trzydzieści gram hektar. trzydzieści gram hektar. No tutaj mamy sto pięćdziesiąt gram, trzysta gram. No to to już jest dziesięć hektarów. Ja mam jedenaście. No mam jedenaście. jedenaście. A tego adiuwantu adiuwantu no jego środki, okres karencji, adiu, sposób działania, stosowanie, uprawy rolnicze. Zalecana dawka pięćdziesiąt do stu mililitrów hektar. pięćdziesiąt do stu mililitrów. No to tutaj mamy czterysta. pięćdziesiąt sto. No to jakby byłoby pięćdziesiąt, to, pię-, to pięćset pięćdziesiąt. Jak sto, to litr dziesięć. A ja mam, a ja mam, to jest zero przecinek osiem litra. No i tutaj jest zero przecinek jeden, zero przecinek dziewięć litra. No to dobra, no to to będzie, to będzie sporo. Jakieś zero przecinek dziewięć, nie najwyższa dawka, jeszcze coś tam zostaje po prostu z tego. Zaraz podosypujemy. Opryskiwacza nie płukałem, bo nie ma potrzeby. Teraz robiłem zabieg na dwuliścienne w owsie. Ciekawe, czy dobrze się rozpuszcza. Jeszcze mieszadło włączymy. Po drodze na pole. Pole mam tam dwieście metrów stąd. Tam lucerna odbija. Ta lucerna pewnie nie będzie taka łatwa do pokonania tym środkiem. Nie pamiętam, jaki środek miałem tam dodać ewentualnie, gdyby lucerna sobie chciała wykpić ten, ten zabieg.
No i później trzeba obserwować kolanko w pszenicy, ale zobaczymy zaraz, jak ona się rozkrzewiła, bo z tego, co z ulicy widać, że ona poszła ładnie, nie? Że jest pole nie do poznania. Tylko z ulicy trochę inaczej widać na pewno jak z tego. Jak z rządków już jak się stoi, nie? Ile ja w ogóle cieczy roboczej muszę zrobić? Mam jedenaście hektarów razy sto osiemdziesiąt litrów. No to tysiąc osiemset i hektar sto osiemdziesiąt. dwa tysiące litrów muszę wlać. dwa tysiące litrów równo, tak? A mamy siedemset na razie. Dobra, to jest w tym opryskiwaczu, że w ten sposób pokazuję. No i dobra. Mamy to. Ja zapalę za ten czas szluczkę. Jak się napełni, to <clears throat> ruszamy. Tak jak mówię, pole jest pod nosem. Będzie z głowy. Zresztą i tak już czas. Koniec kwietnia. Lep-, lepszego czasu nie będzie. Jesteśmy już na pszenicy. Zaczynamy od bilansu. No jak widać, lepiej to wygląda. Poszła w górę, dokrzewiła się troszkę. O, poszło. Tutaj mam delikatne problemy z lucerną. Ciekawe, czy ten oprysk zaskutkuje. Przyznam się wam szczerze, że jeszcze nigdy z taką skrupulatnością nie zajmowałem się polami, żeby wykonywać wszystkie tak zabiegi na czas yy, i w ogóle, w ogóle wykonywać zabiegi.
Olewałem zawsze sprawę. Dużo przez to, że hodowla bydła nie, nie dawała mi szansy na to. Czasu tu brakowało. Pola były zaniedbywane całkowicie już. A teraz wszystkie zabiegi, jak książka pisze, wykonujemy. Jak widać, pszenica czarna, jedzenia jej nie brakuje. A te wszystkie niedociągnięcia, place ziemi, omijaczki takie, czy tam siewnik nie zasiał, ja myślę, że ona to wypełni. Już jest całkiem inaczej. To jest piękna pszenica. Już mogę powiedzieć, że ona jest piękna. O, dwie sarny się pasą. Mi się podoba. Nie mam zastrzeżeń. Nie podobała mi się z wczesnej wiosny, ale nadrobiła, nadrobiła. Te dokrzewianie dało, pomogło. Teraz likwidujemy chwasty. Niedługo będziemy ją regulować, zapobiegać grzybo, grzybom. Jest potencjał na tym polu. Cieszę się, bo pszenicę uprawiam pierwszy rok. Tak jak mówiłem, i zależy mi, żeby, żeby coś zarobić, żeby coś z tego było, żeby ta praca nie była na marne jak do tej pory. Nie wygląda to źle, wygląda to dobrze. Tutaj jadąc w tą stronę, im dalej, tym klasa ziemi spada. Bliżej drogi jest e, lepsza klasa. Ale kolor zachowany po całości pola, nie? Ona Może tutaj jest troszkę mniejsza, ale kolor widać, że jest dożywiona, nie? A to najważniejsze. Pole po lucernie z zaoranym yy, poplonem też swoje wniosło. Yy, przed lucerną był obornik, było wapno. Yy, tak więc na tym polu nie powinno brakować tej pszenicy jedzenia. Ale zobaczymy dalej. Jak widać, cieszy oko. Mnie cieszy. Tam pół kilometra dalej mam jeszcze dwa i pół hektara. Zrobimy to zaraz. I czekamy, jak kolanko się wysunie, żeby ją trochę przyregulować. Będzie dobrze. Już widzę, że będzie dobrze. Z wiosny trochę tak nie wyglądało, ale jest... Dużo się poprawia z dnia na dzień. Pogoda dopisuje. Może w końcu coś się uda w tym roku. Zwłaszcza, że i ceny, ceny poszły w górę. Ja trochę się bardziej przyłożyłem. Może się to w końcu przełoży. Eee, na to wychodzi, że jest to ósmy rok mojego gospodarzenia. Ósmy sezon, czyli siedem chudych lat minęło, można powiedzieć. Może przyjdzie w końcu i mi coś zbierać z tych pól. Pojeżdżę chwilę, jeszcze się włączę. Później zobaczymy jeszcze te drugie pole, jak wygląda. Dobra, robię ostatni przejazd na tym polu. Wracam w stronę szosy. Ech, i kończymy, jadę na drugie pole, tam gdzieś. O, za tamtymi dużymi budynkami. Na wprost. pięćset metrów. Co mamy tutaj w tej pszenicy? No właśnie pokazują się, nie? Pokazują się chwasty. Myślę, że moment jest odpowiedni. Pokazuje się też lucerna. Nie wiem, czy ją to przypali, czy nie. Ale tutaj wszędzie jakieś chwaściki z pozycji operatora ciągnika niewidoczne jednak, ale są. O proszę.
Proszę bardzo. Czyli to wszystko, oj, koniczyna. Nie ma szu-, a nie, to jest, myślałem, że to szuwar. Yy, no tak wygląda, tak to wygląda. Pole się fajnie już, moim zdaniem, zmieniło od ostatniego razu. Tak, jak się patrzy o tak wprost, z góry, stojąc, jeszcze nie jest zakryta yy, ta, ta cała ziemia, ale patrząc już w ten sposób, to jest <coughs> niebo a ziemia z tym, co było, i dlatego jestem dobrej myśli, coraz lepszej. Ona trochę jest opóźniona w stosunku całego kraju. Ja wiem, że gdzieś tam na e, zachodzie na pewno są lepsze e, i rzepaki, i pszenice. Ale my jesteśmy tutaj, gdzie jesteśmy i trzeba się zma- zmagać z tym, co jest akurat w tym miejscu. Co do opryskiwacza, no powiem wam, że ja jestem super zadowolony. Jestem nawet w stanie zaryzykować stwierdzenie, że jest to mój najlepszy zakup od początku gospodarowania. Chyba nawet mogę tak zaryzykować. Jeśli tylko tak sobie sprawdzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dziesięć i tu jest ślad, czyli dobrze. Yy, najlepszy zakup od czasu do gospodarowania, dlatego że, tak jak mówiłem, pojemność, przede wszystkim pojemność jego jest optymalna. Moim zdaniem jest optymalna, to, to znaczy im większy, tym lepszy. Mógłby być większy, ale nie jest to już wskazane koniecznie, no bo musiałby być pięć tysięcy litrów, żeby to było jakoś znacząco odczuwalne, nie? Na przykład rzepak i tak musiał, jakby było trzy i pół tysiąca na przykład, i tak musiałbym na dwa razy go robić. A jeżeli dwa i pół jest na tyle optymalny, że przy tej dawce e, cieczy e, obrabiam cały rzepak. E, przy tej dawce cieczy całym opryskiwaczem obrabiam calutką nadzieję, która to jest najdalsze moje pola, gdzieś tam za lasami, head head z piętnaście dwadzieścia kilometrów, tam jest czternaście hektarów i akurat jednym opryskiwaczem jadę i załatwiam całą miejscowość. I to jest dla mnie e, priorytet był przy wyborze e, opryskiwacza. Napęd z koła. E, no tutaj różnie, mieszane uczucia, nie? Jeżeli się nauczymy, ja już się, myślę, że już się nauczyłem e, i mi właściciel poprzedni mówił, że to trzeba wyczuć, jak każdą maszynę. No i to jest fakt. E, trzeba wiedzieć, kiedy włączyć. Włączam sobie napęd z koła, cofając sobie do miedzy, gdzieś tam do początku pola, on już mi napompowuje dyszę, że praktycznie dojeżdżając do końca, one już zaczynają tryskać. Włączam jedynkę, jadę i one cyk już chodzą, nie? W tej chwili jak teraz ruszę, no to wystarczy tam pół metra cofnąć, no bo te pół metra byłoby gdzieś niedopryskane. On teraz zaczyna praktycznie od razu pryskać po, po takim krótkim postoju. Po gdzieś jak on stał dobę, no to to wszystko ciśnienie spada, ta woda spływa, lance są w górze i to gdzieś spływa z powrotem, nie? Na zbiornik, na, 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 do najniższego punktu. Dlatego e, początki, pierwsze pryskanie w ciągu dnia, no to ono wymaga innego po prostu e, sposobu, tak jakby rozpoczęcia, czyli trzeba to napompować troszkę dalej, troszkę wcześniej, żeby prysnąć od te, wtedy, kiedy się chce. No a poza tym co? Bardzo prosty, nieskomplikowany, mieszadło super działa. No nie, nie działa ten rozwadniacz, to jest fakt, ale nie widzę jakichś wielkich problemów w związku z tym. Radzę sobie doskonale. Jakoś zbywa mi to w zupełności. Co do komputera, on jest może nieporęcznie zamontowany w tej chwili, bo on jest zrobiony tak na szybkiego. I on nie miał być zamontowany perfekcyjnie, żeby tam nie przeszkadzał. Przeszkadzać nie przeszkadza, ale jest to takie mało ergonomiczne. Ten opryskiwacz jest ogólnie przy... będzie przystosowany, nie przystosowany, tylko przyczepiony i użytkowany z Ursusem. A propos Ursusa, po niedzieli ma już się zacząć składać. Rozmawiałem wczoraj z Mateuszem. Tak więc już, już coś będzie niedługo wiadomo więcej na rzeczy. On będzie dedykowany do Ursusa, tak jak wspominałem. Ja wtedy sobie ten komputer trochę inaczej poprzerabiam, te mocowania, bo on ma tak, tutaj ma gniazda i tam ma dwa sterowniki. Obetnę tą blachę z gniazdami, zamontuję ją sobie w Ursusie gdzieś tutaj, tak żeby nie przeszkadzała i nie zamakała. Tu będzie podłączone, podłączenie sterowania, bo on ma kabel długi jeszcze, nie? Zawinięty w tej chwili, czyli od sterownika do gniazda można to rozdzielić. Ja sobie gdzieś to tak po, zgrabnie porobię, że on będzie na stałe w Ursusie praktycznie zamontowany i nie będzie kolidował z niczym. Będzie ergonomicznie trochę rozwiązane te mm, sterowanie. A w tej chwili to wiecie, no na szybkiego cyk, podłączenie, żeby to można było pryskać. Wszystko robię jednym ciągnikiem. Yy, I też czekam, czekam za Ursusem, bo dobrze byłoby, jakby już był. Chociaż tak naprawdę potrzebny będzie już na żniwa pewnie.
Gdzieś koło żniw. Chociaż jakby był dzisiaj, to bym dzisiaj nim pryskał już. To też yy, druga strona medalu. No i co więcej mogę wam powiedzieć na temat opryskiwacza? Nie ma co tu dużo, dużo się rozgadywać. Jestem super zadowolony. Jedyna rzecz, co gdzieś muszę rozkminić, może tam jest taki regulator. Jak są lance już złożone na opryskiwaczu, ciężko ma podnieść cały maszt, żeby rozłożyć lance. O, w tej pozycji, jak teraz jest, gdy lance są rozłożone, on płynnie podnosi do samej góry bez kłopotów większych, nie? Ale jak są złożone już, opuszczone na, na, na te siedziska, to później gdzieś trzeba góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół i podnosi, gdzieś się zacina. Widać tutaj jest, intensywnie było smarowane. Może trzeba byłoby to poprawić, dosmarować, chociaż nie widać tutaj, żeby brakowało smaru, nie? Gdzieś on się, gdzieś on się blokuje troszkę. Może jakby na tym potencjometrze rozkręcić, większe ciśnienie na tłok, tłoczysko dać, to, to, to może wtedy trochę poprawi jakość podnoszenia. Poza tym tyle. Tutaj mamy ślad po kopnięciu łosia, prawie jak moja dłoń. Czyli gdzieś są, gdzieś tutaj chodzą i żyją. No i tyle. Jadę dalej, dopryskam ten kawałek. To mam ostatnią ścieżkę, tam się składam i jedziemy na zobaczyć, jak te drugie pole. Ono jest chyba trochę słabsze, ale zobaczymy na miejscu. No jesteśmy na drugim polu. Powiem wam, tutaj też pszenica niczego sobie. Można powiedzieć, że podobna, podobna do tamtej, bo to i klasa ziemi zresztą ta sama. Tam różnica jest tylko, tylko taka, że stanowisko jest po lucernie, może troszkę lepsze. Dzięki temu większych różnic nie ma. Tutaj poprzeczniak jakiś łysawy. Tak wygląda całe pole. Ale powiem wam, że błędy należy popełniać i się na nich uczyć. Bo tylko ten, co popełnił wszystkie możliwe błędy w danej dziedzinie, staje się mistrzem. A niestety przede mną jeszcze długa droga. Nie byłem na gospodarstwie od dzieciństwa, nie było mi dane popełniać błędów.
Dlatego tak to teraz jest. Ale nie ma tego złego, co na dobre nie wyjdzie. Za rok będę musiał bardziej się przyłożyć do uprawy przedsiewnych, ale jakoś to będzie. Na dzień dzisiejszy się z wami żegnam. Trzymajcie się i standardowo niech plon będzie z nami. Do następnego.
Niech plon będzie z nami.